Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 521 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Po dwóch odcinkach z ultra ciekawymi gośćmi, czyli odcinku 519 i 520, w których to prowadziłem długie, ale za to bardzo interesujące rozmowy na temat tego, w jaki sposób w ogóle nagrywać podcasty i po co one są biznesowi, a w kolejnym z kolei porozmawiałem sobie troszeczkę o chmurze, czyli jakby nie było dwa totalnie różne tematy, ale bardzo, bardzo ciekawe. Dzisiaj przyszła pora na odcinek solowy. Ale nie będzie to typowy odcinek. Dzisiaj nie będę się dzielił z Wami żadnymi informacjami ze świata BSS-u jako takiego. Nie porozmawiam sobie tutaj z Wami o tym, jak ten nasz świat usług nowoczesnych dla biznesu jest zbudowany, jakie raporty się pojawiły na rynku, kto ciekawy się pojawił w Polsce, jakie praktyki biznesowe się nam tutaj dzieją. Dzisiaj zaproszę Was na Pyrcastera. Cóż to takiego jest Pyrcaster? Słuchajcie, jest to wydarzenie, o którym każdy, kto nagrywa podcasty, czy to amatorsko, czy profesjonalnie, powinien wiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że jest to element Międzynarodowego Dnia Podcastów realizowany w Polsce. Tak, 2 października po raz trzeci zostanie zorganizowana konferencja Pyrcaster MDP 2021. Po raz trzeci i trzeci raz w innej formule. Pierwsze wydarzenie, które miało miejsce już jakiś czas temu, było zorganizowane w modelu stacjonarnym. Drugie odbywało się w trakcie pandemii i było zrealizowane całkowicie w sposób wirtualny. A teraz po raz trzeci również będzie zorganizowane w przestrzeni internetowej, ale na zasadach konferencji w modelu VOD, czyli Video on Demand. Pyrcaster jest największym i najważniejszym podcastowym wydarzeniem roku. W tym roku odbędzie się 2 października 2021, czyli jeden dzień po moich urodzinach. Tak to będzie robione. Zaraz po urodzinach siądę sobie przed internetem i będę oglądał i śledził to, co mają do powiedzenia znakomici mówcy. W tym roku wszystko dzieje się pod hasłem Komunikujemy się. Tak, komunikujemy się. Ta komunikacja jest nam niezbędna, wręcz bardzo istotna w naszym codziennym życiu i w codziennej komunikacji nomen omen, w związku z czym warto się temu hasłu i temu wydarzeniu mocno przyjrzeć. Od razu zacznę od mięsa, od konkretów. Słuchajcie, jest to blisko 50 eksperckich prelekcji w formacie wspomnianego już VOD. Jest tutaj dostęp do wszystkich materiałów po tej konferencji przez okres kolejnych 6 miesięcy.
No a dla tych, którzy lubią sobie czytać, będzie można jeszcze dostać kupon rabatowy na zakup książki Podcast Level Up. No ale na razie o książce nie będziemy za dużo mówili. Powiem Wam, czego możecie się spodziewać po tym wydarzeniu. Blisko 50 prelegentów, 50 prelegentów, a wśród nich osoby, które ja na co dzień mam na swojej liście do odsłuchiwania ichże twórczości, jak chociażby na przykład Wojciech Bizub ze Skutecznego Marketingu, czy też Marcin Sikorski ze Smart Rzeczy, a oprócz tego Paweł Leżoch, Biznes od początku, czy popatrzmy sobie jeszcze dalej, Damian Ruciński z podcastu IT i Ty, Wojtek Struzik z podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, czy Marek Jankowski z małej, wielkiej firmy, guru polskiej sfery podcastowej i wielu, wielu innych tutaj znakomitych prelegentów. Słuchajcie, lista tychże zacnych osób jest znakomita i absolutnie warta zapoznania. Jeżeli jesteście aktywni w polskiej podcastosferze, to na pewno przez część z tych nazwisk już się gdzieś tam dotknęliście ich, o tak to wezmę sobie ujmę, a jeżeli nie, to tutaj macie wszystko w jednym miejscu. I teraz dlaczego warto na tego Pyrcastera się zapisać? Słuchajcie, po pierwsze dlatego, że dowiecie się w ciągu całego tego dnia o tym, jak nagrywać podcasty. Po drugie, o tym się dowiecie, o czym i jak mówić do tego, aby was słuchano. Następnie o poszukiwaniu inspiracji do nagrań. Możecie też usłyszeć o technologii, z której należy korzystać albo można korzystać, żeby nagrywać dobre materiały audio. No i wreszcie może jeszcze dodam to, że dowiecie się także o tym, czym są w ogóle podcasty i jak wspierają proces komunikowania. Ja też będę prelegentem na tym wydarzeniu. Mam swoje 30 minut, podczas których podzielę się uwagami, skąd czerpać tematy i jak nagrywać podcast codzienny. No bo ci z Was, którzy słuchacie podcastu BSS bez tajemnic, wiecie, że odcinki tegoż podcastu pojawiają się codziennie lub prawie codziennie. To są sporadyczne dni, kiedy ucieka nam jakiś jeden odcinek, no i dlatego mogę Wam powiedzieć, że ten odcinek 521 jest jeszcze przed zakończeniem pełnych 2 lat nagrywania podcastu. Tak, tak, tak. Można robić podcast codziennie i można czerpać interesujące treści do niego, więc podzielę się z Wami w trakcie Pyrcastera w tym roku, jak ja to robię i jak mi starcza czasu na to, aby w ciągu dnia takie nagranie nagrać, złożyć, opublikować, a potem kolejnego zabierać się już do następnych nagrań. Także pamiętajcie datę 2 października 2021. Strona internetowa to pyrcaster.pl, gdzie ten Pyrcaster piszemy przez C w środku, czyli pyrcaster.pl i jest to konferencja VOD.
Ile to kosztuje? No, każdy by chciał wiedzieć, ile to kosztuje. W końcu nie ma w tym świecie nic, co dobre za darmo. Kosztuje to 97 zł i to jest już cena brutto. Tak, 97 zł za blisko 50 prelekcji o podcastach. Słuchajcie, absolutnie dobrze wydane pieniądze. My jako autorzy nic z tego nie mamy. Chodzi o pokrycie kosztów zorganizowania tegoż wydarzenia i zachęcam Was do tego całym moim serduchem, abyście tego dnia siedli sobie przed komputery, posłuchali tego, co możecie posłuchać, a to, czego Wam się nie uda posłuchać, będziecie mieli dostępne jeszcze przez kolejne 6 miesięcy. Mam nadzieję, że moją dzisiejszą króciuteńką gadaniną, króciuteńką w porównaniu z innymi odcinkami podcastu BSS bez tajemnic, zachęciłem Was do tego, abyście swoją uwagę skierowali teraz na stronę pyrcaster.pl i to tam zatrzymali się nieco dłużej. Przejrzyjcie sobie sylwetki prelegentów, kliknijcie przycisk kup bilet i spotkajmy się na Pyrcasterze w roku 2021. Ja na dzisiaj stawiam kropkę. Nie będę rozwijał bardziej już tego tematu. Wam dziękuję za uwagę, a moim patronom dziękuję za to, że dzięki nim podcast BSS bez tajemnic może trafiać właśnie do Waszych uszu. Patronami podcastu BSS bez tajemnic są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński oraz Szymon Kryczka i wspierają rozwój tej audycji na serwisie patronite.pl. Niskie ukłony w Waszą stronę, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu BSS bez tajemnic. Na razie, cześć!